Na program zaprasza Schuberth, marka premium wśród kasków motocyklowych. Na program zaprasza Suzuki Piaseczno Motors. Motocykle dla Ciebie. Modeka, producent odzieży motocyklowej, zaprasza na program.
Co było w zeszłym odcinku, wiecie albo nie wiecie. Jeśli nie wiecie, zapraszamy Was do odcinka numer 3. Jeśli wiecie, zapraszamy do odcinka numer 4, czyli tego. W tym odcinku skupimy się na problemach z dźwiękiem spowodowanych przez naszego człowieka orkiestrę, czyli misia
A to był właśnie miś.
zakamerowego, który po prostu wziął i zrobił format karty pamięci.
Zdecydowanie ten temat zdominuje ten program.
Tak. Więc co? Jedziemy. Idź przodem.
No właśnie, bo to zawsze tak powinno być, bo jestem mniejszy.
Oczywiście, że jesteś mniejszy. <laughs> Poza tym, że jesteś mniejszy, to jesteś z Łodzi.
Ja nie wierzę. Nie znudzi ci się?
Myślę, że nie sądzę. O.
Ej, nie mam ochoty. Nie, to jest fajnie, mi się podoba taki rano.
Tak, i to jest piękne. Smalczyk na śniadanie.
Tobie nie potrzeba już za dużo smalcu, wiesz?
Sam jesteś z Łodzi. I on będzie tak siedział i nagrywał, jak my jemy.
On tak tu, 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 tu. Ty, on jeździ. Koła mu się kręcą. Tu, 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 tu.
Pasuje ci ten sprzęt.
Gdzie to było? Spędziliśmy pierwszą noc w hotelu Automobil w Krakowie. No nie można mu odmówić klimatu motoryzacyjnego, ale o pomyśle na Hotel opowie nam menadżer, pani Justyna.
Hotel otworzyliśmy w sierpniu 2014 roku. Zamysł na myśl przewodnią powstał z miłości do motoryzacji, jaką darzą właściciele hotelu. Staraliśmy się, aby nasz hotel był inny od wszystkich w Krakowie, aby był nowym miejscem na krakowskiej mapie, nie tylko dla motoryzacyjnych pasjonatów, ale tak naprawdę dla wszystkich turystów, którzy pragną odkryć czegoś nowego.
Ale skąd w ogóle wziął się ten pomysł? Nie wiem, to jest jakaś ukryta pasja właścicieli?
Właściciele są wielkimi pasjonatami motoryzacji.
A właśnie widziałem tam w gablotce takie statuetki Automobil hotelu.
Tak, Automobil Hotel współpracuje z Automobil Klubem Krakowskim przy organizacji różnego typu zjazdów i rajdów motoryzacyjnych.
Ale nie jesteśmy tutaj dla samochodów, choćby nawet historycznych. Skusił nas namiot, który macie na zewnątrz, kopuła, coś co przypomina przeciętą na pół piłeczkę do golfa.
Mieliśmy wielu gości podróżujących motocyklami. W związku z tym szukaliśmy najbardziej optymalnego rozwiązania. Z racji tego, że nie mamy garażu, padł pomysł po prostu na namiot, który będzie monitorowany, będzie zamykany na noc tak, aby pojazdy były bezpieczne, oświetlony, a udogodnienia, ponieważ jesteśmy hotelem o profilu motoryzacyjnym, staramy się spełniać oczekiwania wszystkich naszych gości, stąd też wszelkiego rodzaju narzędzia, smary, suszarki czy wieszaki na kaski chociażby.
Ja <laughs> Co za...
Masz tu cukierka.
Mam w ryju.
Robert, mówi się w ustach.
I tak mam zawsze.
Przy tym, ale zrobimy to na zewnątrz ze względu na konstrukcję tego obiektu.
Echo!
Tak, mieliśmy to nagrać, ale zapomnieliśmy. Nawet gdybyśmy nie zapomnieli, to Misio i tak sformatował kartę, więc i tak byśmy nie mieli dźwięku. Ale w kopule i tak się nagrał jeden z lepszych dźwięków w tym odcinku.
Mimo że to miał być najgorszy dźwięk.
Mimo że tego dźwięku miało praktycznie nie być. Tak, ale co do samej kopuły, miejsce, w którym można sobie przeserwisować motocykl, przynajmniej delikatnie, a dla ambitnych całkiem mocno, można go wyczyścić, nasmarować, wyregulować.
No taki
Wszystko, co potrzeba jest, wysuszyć sobie mokre ciuchy po trasie.
podstawowy serwis. A suszarka fajna. Duża suszarka na kaski, na ciuchy.
Kaski, buty, rękawice, wszystko tam wejdzie.
Wieszaczki na kurteczki. Nie trzeba kurtki tachać, może sobie tam wszystko zostać i pójść do hotelu w spokoju, bez gratów.
Tak, należy dodać, że sama kopuła jest monitorowana. Bodajże doliczyłem się tam 3 kamer.
No i zamykana na klucz.
Zamykana na klucz i oświetlona. Od wewnątrz. Światło jest w niej.
Światło w kuli.
Chciałbym wam coś mądrego powiedzieć, ale tak.
Yes! 1-0.
No, wstaliśmy, zjedliśmy śniadanko, porozmawialiśmy sobie z menedżerką lokalu.
<laughs> Ściany też grają.
Przyjechała ciężarówka.
Głośno tam, nie? Nie o twoje chodziło.
Nikogo innego nie widziałem.
Nie wiem jak ty, ale ja się robię powoli głodny.
Tak.
Coś bym zjadł.
Ale to się świetnie składa, bo hotel mamy tu, a jesteśmy już w restauracji.
No.
O wdzięcznej nazwie, jak na Kraków przystało.
Centuś.
Te kocie ruchy, te gesty rękami.
Powiem Ci, że moje Suzuki,
No.
pomimo walca z tyłu. Pozdrawiamy Cię, Szymon. Nie, naprawdę pozdrawiamy, Szymon, Cię, bo ja wiem, że te opony dla mnie już są nowe zamówione i jak tylko będziemy mieli przerwę w trasie, to będę miał nowe oponki.
Ale póki co masz walec.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Nie, dziękujemy. Najdłuższy stół wybraliśmy. <laughs> To ta pani miała ładne nogi.
To jasne.
Mogę przyjąć zamówienie?
Tak. Na początek byśmy sobie wzięli zupkę.
Oczywiście.
Żurek.
Żurek. A na drugie ja bym poprosił tą kaczuszkę bym spróbował. O, do picia coś trzeba znaleźć.
Dobrze, ja bym w tym międzyczasie łososia w sosie chrzanowym z ziemniaczkami i jakąś suróweczką.
Tak? Dla pana będzie jakiś napój?
Pamiętaj, że jedziemy motocyklami później, więc nie piwo.
Nie, absolutnie nie piwo. Ja bym poprosił herbatkę.
Wino. <laughs>
Herbatkę.
Czarną, zieloną, owocową.
Nie, Long Island Iced Tea.
Nie mamy ice tea.
Że co, że karmimy tego darmozjada?
No.
Produkcja bogata to...
Sponsorzy dopisali.
Tak.
Serdeczne pozdrowienia dla Suzuki Piaseczno, dla Modeka Polska.
Schuberth, nie zapominaj.
Schuberth.
To jest ta czapka, która ci gwiżdże, a mnie uciska.
Już nie gwiżdżę. Przestała.
A mnie coraz mniej uciska. Ale odkąd zakładając kask przestałem wiązać włosy to troszeczkę wyżej, przestało mnie uciskać w skronie.
A ja pozbyłem się świerszcza.
Żureczek.
Bardzo proszę.
O, teraz.
No grubo, co? Tak na bogato.
No dobrze.
Kaczka.
To proszę, łosoś w sosie chrzanowym. Smacznego.
A to co to jest to?
Dziękuję.
Jabłko pieczone. W środku ma żurawinę i miód, ten sam sos, który jest pod kaczką.
Ale fajnie. Kaczka.
To maks, co może z ciebie być.
Dobra, słuchajcie. Centuś nas ugościł. Porcje bardzo słuszne. W menu każdy znajdzie coś dla siebie. Ja znalazłem rybkę,
Kaczuszkę. Dobrą kaczuszkę.
Robert kaczuszkę, a Misiu oczywiście opierdzielił steka. Też zachwalał. Jak dla nas bajka. Znaczy wiesz, jeżeli nie chcesz naprawdę im mówić o tym, co się tutaj dzieje, to ja to powiem.
Nie no weź no. Ty spałeś.
Naprawdę nie ma problemu. Ja spałem, ja się wyspałem, więc ja wam mogę powiedzieć, po obiadku musieliśmy się ogarnąć, aby spotkać się z lokalesem. Znaczy z Zygmuntem, który zostawił w Warszawie kolumnę.
Który miał nas zabrać na, no, wiesz, rekonesans. Powiedz mi, co takiego ciekawego moglibyśmy dzisiaj porobić? Szukamy jakichś takich fajnych miejsc, przyjaznych motocyklistom, gdzie można się spotkać, pogadać z kimś, jakieś może, nie wiem, coś się dzieje dzisiaj ciekawego na mieście.
Jest taka knajpka w Krakowie, nazywa się Cudowne Lata. Myślę, że moglibyśmy tam podjechać. Na pewno będą tam jacyś motocykliści. Poznacie ich, porozmawiacie, zobaczycie, gdzie się spotykają krakowscy jednośladowcy.
Daleko będzie?
Niedaleko.
Powiedz mi, bo słyszałem o krakowskich buspasach, że tutaj możemy po nich jeździć.
Tak, jest coś takiego. Cieszymy się tym dobrodziejstwem. Mamy buspasy. Wy w Warszawie takich podobno nie macie jeszcze.
Buspasy mamy, ale nie możemy po nich jeździć.
No więc właśnie. Mamy buspasy, jeździmy po nich, korzystamy z nich. Nie wszystkie są oznakowane jak należy, także kto nie wie, to może mieć pewien problem jeszcze się przeciskać między samochodami. Natomiast jest to, funkcjonuje i chciałbym Wam pokazać.
No dobra, to co, polecimy? Czyli co, buspasy i w kierunku Cudownych Lat.
I do cudownych lat.
Robert jest smutny, bo jeśli piszecie do nas na adres przyjazny motocyklistom gdzieś tutaj, to w tą stronę będzie. Przyjazny motocyklistom @motowizja.pl, to Robert będzie to czytał, ale nikt z Was nie chce do niego pisać.
Nieprawda. Przyszły dwa maile.
A coś ciekawego? Mówiłeś, propozycja matrymonialna
I Wrocław.
i zaproszenie do Wrocławia. Ale to na Facebooka. W razie czego na Facebooku też nas znajdziecie.
Znajdujemy się w restauracji, kawiarni, klubu kawiarni Cudowne Lata i spotkaliśmy się z panem Robertem, który jest właścicielem.
Kawiarni, klubu kawiarni.
I panie Robercie, 15 lat tradycji to całkiem niezły wynik. Spotkania motocyklowe w poniedziałki. Skąd ten pomysł?
Pomysł jest otwarcia kawiarni na różne środowiska formalne i nieformalne, stowarzyszenia. To jest akurat Forum Południe i około 15 lat temu zwrócili się do mnie z zapytaniem, czy mogą przyjeżdżać. Generalnie to było już inne pokolenie, które przyjeżdża teraz, ludzie 15 lat starsi, prawda? I od tego czasu przyjeżdżają co roku. Raz ich jest więcej, raz mniej.
Jako osoba, która prowadziła lokal, w którym przebywali motocykliści, wytrzymałem z nimi rok, 2 lata, pomimo tego, że sam jeździłem i to byli moi znajomi. Jak pan wytrzymuje tyle lat z nimi? Ja wiem, jak oni się potrafią bawić i jakie to jest towarzystwo, więc...
Ostro bawią się tylko w Wigilię, także spokojnie. No, nie,
W Krakowie są grzeczni motocykliści.
nie, oni są w ogóle społecznie otwarci bardzo, zaangażowani są w różne akcje społeczne, typu WOŚP, typu Dom Dziecka mają zaprzyjaźniony gdzieś na Pomniku Białym, gdzie jeżdżą co roku z prezentami, wożą te dzieci. Nawet mojego syna miał 3 latka, to wozili go po Kandreickiej, po wszystkim miejscu, gdzie kawiarnia była. Także oni są tak społecznie zaangażowani. Nie? Mają swój drink bezalkoholowy, sierżant się nazywa.
No jak ci smakował drink?
Wiesz co? Wolałbym Long Island Iced Tea i założę się, że w tym lokalu go mają.
Słuchajcie, 15 lat tradycji.
Bo tutaj pokolenia się mieszają, teraz młoda gwardia przyjeżdża, ale na Wigiliach spotykają się wszyscy.
To ile na tej Wigilii w końcu jest tych osób? Bo słyszałem tutaj, że legendy krążą już <laughs> na ten temat.
No, tak jak mówiłem, no jest coraz więcej. No, ja myślę, że ostatnie Wigilie oscylują gdzieś 250-300 osób na pewno. My przywozimy wszystkie produkty, tutaj wspólnie gotujemy barszcz, który jest jedyny w swoim rodzaju, mega ostry.
Ostry. Tak.
Nie każdy w stanie jest wypić go do końca, ale no taki ma być. Taka tradycja się utarła i tak jest co roku.
Co możecie mi powiedzieć o was jako stowarzyszeniu, tak? Bo
Tak, no my jesteśmy tak jakby częścią grupy Południe. Utworzyliśmy w 2009 roku Stowarzyszenie Motocyklistów Grupa Południe. No działamy dość mocno tutaj na terenie Małopolski. Organizujemy dość dużo imprez. Taka sztandarowa impreza to Mników 2 razy w roku. Na wiosnę rozpoczęcie sezonu, na jesień zamknięcie sezonu. Wszystko powiązane jest z paradą ulicami Krakowa. Do Mnikowa jedziemy do zaprzyjaźnionego księdza Stanisława, gdzie tak, jest motocyklistą, tam jest poczęstunek i dla motocyklistów, i dla dzieciaków, bo stowarzyszenie też wspiera dość mocno dzieciaki z różnych ośrodków i z domów dziecka.
też jest motocyklistą?
Szczególną troską obejmujemy <clears throat> dzieci właśnie niepełnosprawne. Są z nami właściwie na każdej imprezie dzieci z ośrodka dla niewidomych i słabowidzących z Tynieckiej. No to taki ukłon motocyklistów trochę w stronę tych dzieciaków, no, które no, nigdy raczej na ten motocykl nie wsiądą. Nie?
Najciekawsze, Kraków jest jedynym miastem, gdzie motocykle mają nowy wyróżnik. Już nie KR, tylko KK, bo brakło tablic. W Krakowie doszło do takiego zjawiska, że Urząd Miasta, chyba zanim to wyszło na jaw tak naprawdę, wydał aż ponad 3800 takich samych kompletów tablic. Możesz się tylko w Krakowie spotkać na pasie motocyklem i motorowerem z takimi samymi numerami.
Słyszałem też, że co roku wspieracie WOŚP.
Tak, wspieramy już 5 edycji za nami. No, wspaniałe imprezy. Zaczęliśmy tak właściwie od takich powijaków, nie wiedzieliśmy, czy ta impreza w ogóle będzie miała sens w Krakowie. Po czym po latach okazało się, że ma sens i to bardzo wielki. Co roku zbieramy coraz więcej pieniędzy i coraz więcej osób angażuje się w to. Mamy Miejsce pod krakowskim M1, gdzie organizujemy co roku Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, tak zwaną krakowską Motoorkiestrę. Są oczywiście koncerty, dużo licytacji. Bardzo dużo ludzi przychodzi, z roku na rok ta impreza naprawdę nabiera coraz większego rozmachu.
A po cudownych latach?
Nadchodzi starość. Nie, żartuję. Po cudownych latach i rozmowie z chłopakami z grupy Południe zostaliśmy przez nich zaproszeni, przez kilku z nich, zaproszeni na zasianie małego terroru na mieście. <laughs> Nie no, jadąc, ogólnie rzecz biorąc, jadąc coś zjeść, bo przecież muszę się czymś odżywiać,
<laughs> Przepisowo. Każdy musi coś zjeść, wiesz?
zatrzymaliśmy się zatankować na stacji, na której było troszkę motocyklistów.
Czy podobno miejsce spotkań ich też.
Tak. Kolejna prosta, przy której stają motocykliści. Pozdrawiamy Was czule. Ale to co? No to tam troszeczkę postaliśmy, porozmawialiśmy, byliśmy głodni, stwierdziliśmy, że nie będziemy jedli na stacji benzynowej.
No ale byliśmy głodni i tak.
Zasięgnęliśmy języka i zostaliśmy wysłani na kiełbaskę. Ale jaka to kiełbaska? Są dwie rzeczy związane z ogniem, z których słynie Kraków. I wcale nie mówię o hucie. Mówię o smoku wawelskim i kiełbasie z niebieskiej Nysy.
No jest ogień.
Jest ogień. Smoka już widzieliśmy. Zobaczmy kiełbasę.
Podobno jest dobra. Ła, ale żar. Uhuhu. Nie ściemniają, to jest naprawdę ogień. I prawdziwe drewno.
Dokładnie.
Naprawdę są takie dobre, jak tu mówią?
Proponuję się przekonać. Jeżeli przez 25 lat nie było żadnych problemów, to chyba nie miałem.
25 lat to tu stoi?
Dopiero.
Dopiero.
25 lat.
10. Od 91 roku. Dobrze naliczyłem?
O ja cię.
Dobrze.
Dobrze, nie? Udało mi.
To my mamy młodszego operatora.
<laughs>
Ale daje po oczach! Uah, jest ogień. Ale jak jest zimno, to tu się robi cieplutko. Można sobie postać.
No, powiedzmy.
I tak cały rok jesteście?
Cały rok.
I zawsze wieczorami?
Od 20 do 3 rano.
Ale ja słyszałem, że człowiek bez snu może przeżyć tylko 5 dni.
No. Nawet 25 lat już i może jeszcze więcej.
Obalamy mity. Nie 5 dni, a 25 lat można. Przy kiełbasie z niebieskiej Nysy.
Jesteś piękny.
Nic mi nie dynda. O kur...
Dzień dobry. Trzymać zestaw.
Mamy kiełbę.
Dawaj na motocykle z tym, bo tam się już nie zmieścimy.
Jej mu ślina już zachodzi. Jak bulldogowi. To jest kurwa no.
Dobra.
Panowie. Na Nysce? O, to na Nysce.
Więc tak, tam jest stół, przy którym można zjeść, ale my dostaliśmy specjalne miejsca VIP-owskie przy samej Nysie.
Dokładnie. Dokładnie.
Kroić? Dobra kiełbaska?
Dobra, musi być dobra, skoro chłopaki tutaj stoją od 25 lat.
I pichcą te same kiełbachy.
Te same kiełbachy z własnego źródła.
Pijemy sobie orężadę o smaku landrynkowym.
W skład wchodzi woda, cukier i substancja słodząca.
Nikt mi nie wmówi, że kola jest lepsza od naszej starej oranżady.
Słuchajcie, wy tego nie widzieliście, ale my widzieliśmy. Słuchajcie, wy tego nie widzieliście, ale my widzieliśmy.
I musicie nam uwierzyć na słowo.
<laughs> Ale jak podjeżdżaliśmy, to momentami są takie kolejki. Miejsce zdecydowanie popularne, odwiedzane przez Krakusów, ale również dokładnie, więc miejsce lubiane przez motocyklistów, dla nas przyjazne, zdecydowanie.
I motocyklistów. Zresztą motocykliści nam polecili tą miejscówkę.
On się chyba nie wstanie. Musimy jechać. Daruś. Dareczku. Daruś. Chyba za delikatnie to robimy. Misiu. Chodź, pomożesz mi. Tylko tak nie bądź delikatny. Wstawaj, kurwa, Darek, na roboty!
Trzęcie się.
No dawaj, misiu, lecimy do Bieszczady, no.
A, to okej. No.
<laughs> Jakie Yeti wielkie. Chewbacca powstała. Star Wars 8.
Ale wy brzydcy jesteście.
No. <laughs> Jedziemy. Wytrzymam z tobą, no. Już? Wyżyłeś się? No jeszcze, dobra. Co za jemioł, no.
Kończy się nasza pierwsza przygoda z Krakowem.
Ale na pewno chyba nie ostatnia.
Niestety dość krótka.
Ale jest po co wracać jeszcze.
Jest po co wracać. A tymczasem udamy się na wschód.
Jak podobało Ci się w Krakowie?
W Krakowie zawsze mi się podoba, aczkolwiek było troszeczkę spokojnie. Mało nocnego życia, znaczy nie to, że w Krakowie jest mało nocnego życia, ale my po Wrocławiu byliśmy troszeczkę zmęczeni i raczej chillowo podeszliśmy do tematu, ale Kraków też troszeczkę słynie z tego, że ten czas wolniej tam płynie.
Trasa przed nami.
Trasa przed nami.
Kierunek Bieszczady.
A tam dopiero będziemy chillować. Ale jeśli wy znacie jakieś miejsca przyjazne motocyklistom,
No to piszcie do nas na przyjazne motocyklistom @motowizja.pl.
i oglądajcie Przyjazne Motocyklistom w czwartki o godzinie 20 na kanale Motowizji. Motowizja.
Motowizja.
Motowizja. Na kanale Motowizja.